Understood. We are heading to the cargo bay. Two one out. Something's not right. Follow me.
Okej. Ja pierwszy wchodzę. Odkażanie. Dobra, mamy jakieś centrum. Nabojach.
Sephora Actual, we're sending back a live feed. There's no way this is Colonial Marine tech.
Przydałoby się trochę pancerza.
It's got Wey U markings, sir.
Okej, jest troszeczkę.
Oh, shit.
What?
Everything is timestamped after we received the distress signal from, uh...
Pasek pancerza w tej grze funkcjonuje tak jak apteczki w klasycznych tytułach.
uh what's his name?
Czyli zbieramy gdzieś tam po drodze znajdźki z elementami
Corporal Hicks.
Actual, this is two one.
pancerza i dobudowujemy pasek.
What do you make of this?
A życie natomiast podzielone na trzy
Sir, is there someone else on this ship?
I have Bishop sending a signal to Wey U.
paski,
We ain't got time to sit around and play Sherlock.
które odnawiają nam się yy, samodzielnie.
Get back to the cargo bay. Both of you. Out.
W zależności od...
God, we are so screwed.
Jeżeli mamy kawałek straconego, załóżmy trzeciego paska, odnowi się do końca.
Sephora Actual. This is Bella from Rhino two three.
Jeżeli stracimy cały, nie odnowi już się w ogóle.
Do you read?
Loud and clear, two three. What's your status?
Woke up gagging on a creature like a spider.
Myślę, że dosyć fajnie to wymyślono.
It wrapped around my face. It's dead, sir.
Dobra, idziemy dalej.
I got separated from my squad. Any news from the rest of my guys?
Ktoś tu się czai. Tak szybko o życiach i, i chyba wracamy do akcji.
Rest of two three is presumed dead. I'm sorry, kid. Remnants of Rhino two one are on their way to the cargo bay. Can you get to the cargo bay, two three?
Garnett? Keys? I can't even think right now, Actual. I'm not sure how to get there, sir.
You're the last of Rhino two three. Do your best. Get back here alive. Actual out.
O'Neill, what's wrong?
Sounded like Bella. We had a thing, okay?
What kind of thing?
A sex thing. Back it up, Boy Scout. Christ.
Okej, wiem, że na V jest atak wręcz. Jeszcze pancerz shotguna.
Guns right!
O, kolejne ciekawe.
Got it, run down! We need to reach the top of the gravity well! That'll put us right next to the cargo bay!
Check the vents!
Nie. Dawaj shotgun.
Eyes up!
O, kiepsko ze mną. To jeszcze nie koniec. Okej, szybko chowajmy się. Rys pancerzy i znowu sygnał. Jeszcze sprawdzę tam. Może gdzieś znajdę strzelbę Hicksa, którą miałem zamiar poszukiwać.
Lurker! Eyes up!
Ale się teraz wystraszyłem.
Doctor Conrad, I'd like to... I'd like to formally request a transfer off Project Olivia.
Oh fuck.
Though I appreciate the opportunity to be involved in such cutting-edge research, I fear that I will not be...
No niestety.
Guns right! We need to reach the top of the gravity well! That'll put us right next to the cargo bays! They're crawling through the vent! Look up! Look up! Lurker! Don't let them sneak up on you!
Doctor Conrad, I'd like to... I'd like to request a transfer off Project Olivia. I fear that I will not be personally capable.
Dobra, jesteśmy znowu. Mam nadzieję, że teraz nie wysadzę się gra nocnikiem, tak jak poprzednio. No niestety błędy się zdarzają. O, są jakieś śmiertelniki. Od razu mamy awans.
Za różne właśnie takie znajdźki, bo potem mamy, możemy ulepszać swoje bronie, je upgrade'ować. Teraz sobie zajrzymy do tego menu.
I see a bug! Under us!
Gdzie jest to? Ach, kwas. Właśnie kwas blokuje odnawianie się życia. Przez chwilę. Okej, gdzie on się podział? Dobra, myślę, że odpuścił, czy nie? Pójdziemy dalej. Ej, chodź O'Neill. Ale chciał mnie zaskoczyć. Jest nasza zguba. Nie wiem, czy to da coś da, to zamykanie tych drzwi. Nachylimy pobieg za O'Neillem, a jeszcze kusi mnie, żeby tutaj sprawdzić. I proszę, jest strzelba Hicksa, tego szukaliśmy. Jest oznaczona, wymalowana. Podobno to zadaje większe obrażenia. Zaraz sprawdzimy. Mam nadzieję, że ktoś jeszcze się nawinie pod lufę w tej misji. Fajne właśnie, takie smaczki dla fanów filmu.
Door exit! Cover me while I get her open!
Na tym na pewno ta gra plusuje. Naciągał kolejne. Otworzył drzwi, uciekamy. Na pewno bardziej szybkostrzelna jest ta strzelba. A czy zadaje większe obrażenia, to nie wiem, obcy i tak chyba giną na dwa strzały. No dobra, kolejne drzwi. Jakiś magazyn. O, odpadła mu noga.
Sulaco Actual, we have arrived in the first cargo bay.
We make it to the control room, we can pop the doors and blow this shit out into the black!
You gotta run this stuff by me before you speaking crazy!
Dobra, może sprawdźmy jeszcze upgrade broni, zobaczymy, co tam się tam się odblokowało. Coś tutaj jest. No strzelba, a no ale strzelby nie będziemy ulepszać, bo mamy y, strzelbę Hicksa. Ale karabin pulsacyjny, dlaczego nie? Co tu mamy? Powiększony magazynek, celownik optyczny, celownik laserowy. Ale myślę, że ten koliminator będzie ok. Dawaj. Jeszcze jeden. O, nawet malowania możemy sobie potem zrobić. Okej, zwiększę magazynek, bo to czterdzieści nabojów, słabo. Okej. Nasz koliminator.
They're in the ceiling. Eyes up!